Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiaj słów kilka o moim wyborze kilku fajnych zapachów na lato. Zapraszam dalej. Chciałam znaleźć kilka zapachów, które są dosyć przyjazne dla portfela, jednocześnie dostępne w Polsce i świetne na takie raczej upały letnie, choć będą też perfumy, których można używać w letnie wieczory albo na letnie randki. Pierwszym z tych zapachów będzie zapach od marki Monotheme, czyli zapach Verbena. Ta marka ma w swoim portfolio dużo różnych zapachów, naprawdę dużo. Kiedyś zamówiłam taki zestaw 15 próbek z tej marki. Szczerze powiedziawszy, spodobały mi się głównie dwa, czyli Patchouli Leaves i Vanilla Bourbon. I te były fajne, ale reszta to są takie lekkie, świeże albo i nieświeże wody perfumowane, z wyjątkiem werbeny. Dlatego, że werbena jest zapachem niezwykle zmiennym. Na początku jest to zapach trawy cytrynowej z dodatkiem cytrusów. Wraz z rozwojem tego zapachu ta cytrusowość się zaokrągla na brzegach i dostajemy taki bardziej zapach cytrusowej trawy, ale z podtonem kremowym. Zieloność w tym zapachu jest podbita czymś kapkę słodszym, może kwiatowym i dlatego też na szczęście nie dostajemy drugiego zapachu Echt Cool Nicht Wasser, czyli tego zapachu tej wody kolońskiej, którego zapachu nie jestem w stanie zdzierżyć. Tutaj na szczęście jest ten zapach takiej bardzo aromatycznej, cierpkiej świeżości, ograny jeszcze czymś słodkim. Zapach nam cały czas migocze na skórze i po tych takich bardziej cierpko-zielono-kremowych akcentach dostajemy coś, co pachnie jak świeżo prasowana bawełna, coś a la numer 8 od Utopii. Jest to bardzo ładne wrażenie, chociaż zdecydowanie lżejsze, bo cały ten zapach jest raczej z tych lekkich. Momentami ten zapach ma jakieś takie wetyweriowe konotacje i mam wrażenie, że jest on bardziej męski niż damski. No generalnie jest to kameleon, cały czas migocze na skórze, cały czas się zmienia, choć teoretycznie jest to zapach po prostu werbeny. Duże brawa dla tego zapachu za brak sztuczności, brak kurzu. Zapach pachnie świeżo, ładnie, konkretnie, od początku do samego końca. Mimo tych delikatnych iskierek męskich, według mnie jest to 100% unisex. Kolejny zapach to zapach bardzo starej i znanej marki Carven, czyli L'Eau de Toilette. Znalazłam ten zapach poszukując zapachów z groszkiem pachnącym, jakiegoś takiego zamiennika za moją ukochaną, a wycofaną Silolita od Lolity Lempiki.
Znalazłam ten zapach i uważam, że to jest zapach świetny na wiosnę, genialny na lato, a na lato zwłaszcza do pracy. Znam też wersję tego zapachu wody perfumowanej, ale woda perfumowana wydała mi się troszkę zbyt ciężka na lato. Zapach ten rozpoczyna się pięknymi, balsamicznymi, skrzącymi się cytrusami, które jednak pachną jak sernik cytrusowy. Jest to świetne ogranie tematu cytrusowości, który w takiej klasycznej wersji cytrusów niespecjalnie przypada mi do gustu. Tu ten początek jest ograny świetnie, a potem z tego początku cytrusowego wyłania nam się groszek pachnący i ten zapach robi się absolutnie wspaniały. Groszek pachnący ma tutaj takie połączenie z czymś lekko praniowym. Są tam jakieś akcenty czystości, może takiego świeżego, rozwieszonego na słońcu prania. I pachnie to wszystko bardzo dobrze i bardzo spójnie. Kolejny zapach to zapach Calvin Klein CK One Gold. To jest zapach cud. Cud dlatego, że podoba mi się, a pachnie mocno w stylu Womanity od Muglera. Tutaj jednak wszystko jest lżejsze. Nie mamy tego zapachu ciężkiego kawioru, którego absolutnie nie znoszę. Mamy tutaj troszkę więcej elementów suchego drewna, trochę morskości. Ten zapach to jest po prostu lżejsza wersja Womanity od Muglera i też dużo bardziej dla mnie noszalna. Jest tu słona woda, jest tu drewno i lekko gorzkie zioła. Ten zapach jest raczej chłodniejszy niż cieplejszy, więc świetnie nada się na lato. Jest niemal niesłodki, mówię niemal, bo gdzieś tam w tle kołacze się jakaś słodsza nuta. Może to ta deklarowana w składzie figa. Minus tego zapachu jest taki, że to są perfumy bardzo nietrwałe. Na mojej skórze utrzymują się maksymalnie 3 godziny. Ale z drugiej strony jest to 100% unisex, zapach na lato, więc też proponuję Wam zapoznanie się z tym zapachem, jeżeli jeszcze go nie znacie. Kolejny zapach to kolejny Calvin Klein, CK One ShoCK w wersji dla kobiet. Tutaj przewodnim motywem są po pierwsze kwiaty, a po drugie czekolada, ale w takiej formie perfumowej. Nie wiem, czy Wy coś takiego czujecie w perfumach. Ja to mocno zauważyłam na przykładzie niektórych nut jadalnych w perfumach, że trochę się je zmienia w takie bardziej nuty perfumeryjne. Często to się dzieje na przykład z nutą whisky, rumu i czekolady. Tutaj mamy ten przykład takiej czekolady, ale bardzo w ujęciu perfumeryjnym. Te kwiaty Czuć głównie na początku, bo potem do całego zapachu wchodzi taka lekko pudrowa czekolada. Nuty pudrowej czekolady przeplatają nam się tutaj z lekko słodkimi nutami owocowymi. I zdaję sobie sprawę, że to nie jest klasyczny zapach na lato, bo ma on tutaj troszkę cięższe pudrowo-czekoladowe tony, ale wszystko jest utrzymane na takiej wodnej bazie. Cały ten zapach jest taki lżejszy, bo rozwodniony i w tym przypadku nie jest to zarzut. Ten zapach jest po prostu lżejszą wersją Waszych ulubionych, cięższych zapachów na zimę i jesień. Sporo osób narzeka na trwałość tych perfum, ale na mojej skórze wytrzymują około 5 godzin, co jest wynikiem całkiem niezłym jak na taki typ zapachu. Jeżeli w ogóle szukacie zapachu na lato dla nastolatka albo nastolatki, to jest unisex dla absolutnie wszystkich. To możecie podsunąć właśnie ten zapach. Kolejny zapach to DSquared2 She Wood. To jest zapach, który znam od lat. Bardzo dawno temu kupiłam sobie jego próbkę i ten zapach zupełnie zlekceważyłam. Dla mnie to był absolutnie nudny, nienoszalny zapach, nie ma sensu w ogóle o nim wspominać. Kilka miesięcy temu do niego wróciłam i stwierdziłam, że to może być dobry zapach na lato. Co prawda główną nutą tego zapachu jest pudrowy fiołek, który niespecjalnie kojarzy się z nutami letnimi, ale jeżeli lubicie takie zapachy, lubicie takie pudrowe fiołki, to to jest fajna, lżejsza wersja zapachów pudrowych. Mamy tutaj w tle też delikatne cytrusy, ale zwłaszcza zieloną herbatę. I te dwie nuty, te dwa tematy sprawiają, że te perfumy są zdecydowanie lepsze niż takie przeciętne perfumy pudrowe. Te świeższe nuty dodają temu zapachowi czegoś takiego bardzo świeżego, ale nie w kontekście praniowym, tak jak zapach od Carven, ale w takim temacie bardziej po prostu świeżości. W każdym razie według mnie jest to świetny zapach na lato, zwłaszcza do biura. Spróbujcie, bo te lekkie pudrowe fiołki z takim świeższym tłem to jest fajny pomysł na perfumy letnie. Kolejny zapach to jest zapach, o którym powiedziała już bardzo dużo Justyna z kanału Miss Potocki. Serdecznie pozdrawiam. A zapachem tym jest Sun od Jil Sander. Bardzo ciekawią mnie negatywne opinie na temat tego zapachu, bo na mnie jest to zapach absolutnie piękny. Wyobraźcie sobie taką mozaikę, żyjącą mozaikę powieszoną na ścianie różnych nut, które pulsują, zmieniają się, pojawiają się i znikają. I cały ten obraz, cała ta mozaika ma kolor biało-żółty i wszystko pomiędzy. Tak piękne, złożone, żywe i pulsujące są te perfumy na mojej skórze. Czuję w tym zapachu tuberozę, ylang-ylang, kwiaty, wanilię, wszystko to się przeplata, tutaj znika tuberoza, a za pół godziny znów się pojawia. Tutaj pojawia się wanilia, żeby w końcu tę wanilię zastąpił ylang-ylang. Naprawdę jest to zapach bardzo misternie spleciony i pięknie mieniący się na skórze. Ten zapach oczywiście jest zapachem w stylu mleczka kremu do opalania. Ale oprócz tego mamy tutaj elementy na przykład słodkich kadzideł, kwiatów. I ten zapach zdecydowanie wychodzi poza ramy po prostu zapachu takiego letnio mleczko do opalaniowego. Nie ma takiego słowa. Czuć, że jest to rozbuchany zapach, ale jednocześnie bardzo mocno pachnie jak niektóre współczesne mleczka do opalania. Nie kupujcie tego zapachu w ciemno, bo internet roi się od niepochlebnych komentarzy w stylu takich, że ten zapach pachnie jak toj-toj. Ja nic takiego nie czuję. Dla mnie jest to zapach absolutnie świetny. Mam wrażenie, że w dzisiejszym odcinku nie było zbyt wiele zapachów, które świetnie sprawdzą się w bardzo gorące lata. Ten zapach taki jest. Baiser Vole od marki Cartier. Ostatnio pochyliłam się nad tematem lilii w perfumach i doszłam do wniosku, że ciepłe lilie pachną na mnie bardzo pogrzebowo. Natomiast zimne lilie świetnie sprawdzają się u mnie na lato i właśnie to jest ten zapach. To jest taki zapach, który imituje zapach środka kwiaciarni, taki zimny, marmurowy, z zawartością lilii i innych zielonych części roślin. Wyobraźcie sobie to wszystko w taki bardzo gorący letni dzień. Wspaniale orzeźwia. Zapach ten na początku jest taki dosyć kwaśny, ale ta kwaśność szybko ucieka i potem zostajemy właśnie z tym bukietem zielonych lilii. Zapach ten na mojej skórze układa się tak chłodno, że mogę go nosić tylko w bardzo gorące lata, bo na inne pory roku jest dla mnie po prostu za chłodny. I najczęściej noszę go do pracy, bo przy okazji jest niesamowicie elegancki. Przygotowując się do tego odcinka, odwiedziłam też drogerię perfumerię L'Occitane en Provence, czyli taką drogerię, coś w stylu Yves Rocher, francuską, która ma swoje sklepy również w Polsce. Polowałam na zapach z werbeną, ale uznałam go za taki w sumie fajny, ale przeciętny. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, to jest świetny zapach odświeżający, ale bardziej mi się ta werbena od Monotheme podoba, niż ta werbena, którą wąchałam właśnie w tym sklepie. Ale zaciekawił mnie inny zapach, zapach Herbae. To jest zapach ziół, a rozpoczyna się on Ciepłymi liśćmi pomidora. Liście pomidora z nami zostają tylko na początku, bo potem zapach zmienia się w bardziej ziołowy z dodatkiem trawy. Według mnie mamy tu szałwię, trawę, rumianek, tymianek. Żadnych z tych nut nie ma w spisie, który załącza producent do tego zapachu, ale zapach jest niesamowicie pięknie ziołowy. Jest to zapach specyficzny. Na pewno nie w klasycznym nurcie współczesnej perfumerii, ale dlatego tak bardzo mi się podobał, bo gra na nutach nie kwiatowych, ale na nutach warzywno-ziołowych. To nie jest częsty zabieg w perfumerii takiej nieniszowej. Inne jest zakończenie tego zapachu, bo mamy tutaj piżmo i róże, jeden i drugi temat w takim bardzo lekkim wydaniu. Jeżeli ten opis coś Wam przypomina, to macie rację. Ten zapach mocno przypomina mi Un Jardin sur le toit od Hermesa, tylko w troszkę lżejszym wydaniu. Więc jeżeli coś takiego Was interesuje, jeżeli ten zapach od Hermesa Wam podszedł, to myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, że podejdzie Wam też zapach Herbae. I to tyle na dziś, jeżeli chodzi o perfumy na lato. Dajcie mi znać na dole w komentarzu, jakie jest Wasze perfumowe odkrycie tego lata. Jestem też ciekawa Waszych typów. A na razie się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!